W najnowszym Wprost.
Joanna Miziołek.
Eliza Olczyk.
Zapraszamy do lektury niedyskrecji parla- parlamentarnych, informacji zawsze prawdziwych, aczkolwiek niepotwierdzonych, nieoficjalnych.
I zacznijmy od takiej nieoficjalnej informacji, a mianowicie politycy Platformy oburzyli się na Sławomira Nowaka, doradcę Małgorzaty Kidawy-Błońskiej.
No to jest ten polityk, który był kiedyś ministrem transportu, pośliznął się na zegarku, a potem, a, po, a potem doradzał na Ukrainie i tam pracował ciężko.
Tak, na zegarku, dlatego my nie nosimy. Ten sam wrócił z tej Ukrainy podobno i teraz cały czas już jest gdzieś tam w okolicach Sejmu, a teraz nawet wyjechał sobie na narty na tydzień i już co prawda z nich wrócił, no ale mimo wszystko niesmak pozostał, bo politycy Platformy narzekają, że miał się zająć kampanią, a zamiast tego sobie szusuje po stokach.
No i z tymi urlopami to zawsze jest problem. Jak tylko polityk wyjedzie na urlop, to okazuje się, że albo coś się wali, albo są pretensje, albo powinien się wypowiedzieć na jakiś temat, a się nie wypowiada, bo go nie ma.
Ale to nie jedyny problem Platformy.
No nie, bo ludzie Grzegorza Schetyny jeszcze nie otrząsnęli się z wyborczej porażki Tomasza Siemoniaka.
A kiedyś się otrząsnął?
No, <laughs> powinni w każdym razie. Liczyliśmy co najmniej na drugą turę wyborów, a tymczasem regiony, które uważaliśmy za nasze, przeszły na stronę Budki, mówi nasz rozmówca.
A czego oni się spodziewali? Wiedzieli, że Tomasz Siemoniak dostał pocałunek śmierci od Grzegorza Schetyny? Spodziewali się, że zostanie przewodniczącym? Naprawdę?
Wydaje mi się, że mieli coś tam policzone, że w każdym razie tak bardzo nie przegra.
Aha, to się przeliczyli.
I cóż nam mówi nasz rozmówca? Jako przykład podaje Mazowsze, gdzie szefem jest Andrzej Halicki, przez lata bliski współpracownik Schetyny. Budka na Mazowszu wygrał w cuglach. Zasadne jest pytanie, jaka jest rola Halickiego i siła jego głosów na Mazowszu.
Chyba zasadne jest też pytanie, czy w ogóle współpracownicy Grzegorza Schetyny są jego współpracownikami, czy tak naprawdę byli nimi na chwilę, tak jak na przykład Marcin Kierwiński, który teraz jest najbliższym współpracownikiem Borysa Budki.
No, zdrady bolą.
<laughs> Najbardziej. A co tam na lewicy?
A na lewicy trwa podobno spór między Robertem Biedroniem, czyli kandydatem na prezydenta, a Włodzimierzem Czarzastym, liderem ciągle S L D, bo statut ciągle nie został zmieniony. No i podobno Włodzimierz Czarzasty chciał wstawić Robertowi Biedroniowi do sztabu przynajmniej trzy osoby, które kontrolowałyby wydatki, kontrolowałyby przekaz, no ale Robert Biedroń powiedział, że on ma swoich ludzi. Na co usłyszał od Włodzimierza Czarzastego, miał usłyszeć od Włodzimierza Czarzastego, że jeżeli tak, to może niech poszuka też własnych pieniędzy, pieniędzy na kampanię.
Czy Czarzasty nie wie o tym, że Biedroniowi takich rzeczy się nie robi? Przecież Biedroń zawsze sam steruje własną karierą i myślę też, że własnym sztabem.
Więcej plotek w najnowszym tygodniku Wprost.
Zapraszamy.